Fantastyczni ludzie, świetni prelegenci, dużo wiedzy, bardzo dużo kontaktów w kuluarach i absolutnie myślę, że warto było każdemu z tych, którzy przyjechali, warto było przyjechać i warto będzie przyjechać następnym razem.
Niesamowite też jest to, że takie spotkania, oprócz tego, że jest mnóstwo wiedzy, mnóstwo inspiracji, to jest też czas na to, żeby usłyszeć, zobaczyć historię tych naszych przedsiębiorców.
Jestem drugi raz na evencie. W sumie event, który organizuje Paweł, to trochę takie jak Wigilia, zebranie rodzinne. Fajnie zobaczyć wszystkich na żywo.
Przecież ja tu już mam kolegów, braci, kumpli, siostry. To jest jedna wielka rodzina.
To, co jest dla mnie najwspanialsze, to to, że mogę się spotkać tutaj z ludźmi, których w większości znam tylko z internetu, z forum, czy pracowników Coraz Lepszej Firmy. Możemy wymienić nasze doświadczenia.
Świetni prelegenci i przede wszystkim świetni klienci z bardzo otwartymi głowami, bardzo chętni na to, żeby wzajemnie się poznawać, żeby dzielić się swoimi historiami, żeby poznawać się w kuluarach i wzajemnie pomagać sobie w tej trudnej roli, jaką jest bycie przedsiębiorcą.
Powiem Ci, że jestem zachwycony. Wszedłem od razu, spotkałem kilka osób, które kojarzę, czy to z forum, czy z różnych współprac, które tutaj są. I myślę, że mówienie o społeczności coraz lepszych przedsiębiorców jest rzeczywiście czymś, co naprawdę ma miejsce nie tylko w tym świecie wirtualnym, ale widać, że ludzie są otwarci, uśmiechnięci, szybko nawiązują nowe kontakty, nowe relacje, więc moja dusza networkingowa teraz się cała karmi tutaj na załączonym obrazku, aż przyjemnie popatrzeć.
No, w ogóle bardzo cenię sobie takie spotkania na żywo i cieszę się, że jest taka możliwość, aby móc porozmawiać z ludźmi, których na co dzień widzę tylko na forum, czy gdzieś tam mam okazję powymieniać się wpisami czy komentarzami, a tutaj możemy się spotkać, uścisnąć dłoń. Tak samo się cieszę z tego, że mogłam się spotkać z Frankiem, tak, czyli z moim coraz lepszym doradcą, no bo na co dzień widzimy się tylko i wyłącznie online.
Wykłady są bardzo inspirujące, można je zastosować od razu do swojej firmy. Jednak to, co jest dla mnie najwspanialsze, to to, że mogę się spotkać tutaj z ludźmi, których w większości znam tylko z internetu, z forum, czy pracowników Coraz Lepszej Firmy. Możemy wymienić nasze doświadczenia, podzielić się wyzwaniami, które mamy w naszych firmach, wzajemnie się pośmiać. To jest, myślę, najcenniejsze w całym tym spotkaniu.
Jestem drugi raz na evencie. W sumie event, który organizuje Paweł, to trochę takie jak Wigilia, zebranie rodzinne. Fajnie zobaczyć wszystkich na żywo, bo jednak jest sporo z nas jest, no wszyscy w sumie przedsiębiorcami, ale gdzieś tam się tam wypowiadamy na forum a w realu jednak jest fajniej.
Usłyszałem tyle naprawdę pozytywnych słów, tyle wdzięczności od ludzi, którzy wdrażają to, czego uczymy w Coraz Lepszej Firmie i mają niesamowite rezultaty w rozwoju swoich firm. Więc to tak z mojej perspektywy osobistej, z mojego serducha. Natomiast poza tym, jak zawsze na Coraz Lepszym evencie. Fantastyczni ludzie, świetni prelegenci, dużo wiedzy, bardzo dużo kontaktów w kuluarach i absolutnie myślę, że warto było każdemu z tych, którzy przyjechali, warto było przyjechać i warto będzie przyjechać następnym razem.
Od lat pracujemy zdalnie, więc rzadko się widzimy też zespołem, ale to jest taka okazja na to, żeby się spotkać, zobaczyć, doświadczyć. Niesamowite też jest to, że takie spotkania, oprócz tego, że jest mnóstwo wiedzy, mnóstwo inspiracji, to jest też czas na to, żeby usłyszeć, zobaczyć historię tych naszych przedsiębiorców, co się u nich w firmie zmienia. To spotkanie na afterparty, ta kolacja wieczorna, ten czas spędzony razem, który nie mam pojęcia, o której się skończy, absolutnie jestem głęboko przekonana, będzie takim czasem zacieśniania więzi.
Na evencie właśnie zdobywamy też tą wiedzę. W kuluarach, jak się spotykamy z chłopakami, zawsze to są ludzie, którzy nadają na tych samych falach co ja. Przecież ja to już mam kolegów, braci, kumpli, siostry. To jest jedna wielka rodzina. Mam oczywiście telefony do tych ludzi, których tutaj spotykam. Zaczęliśmy się umawiać na kawy czy na piwo od czasu do czasu, żeby porozmawiać. Także no, nie wyobrażam sobie w ogóle istnienia bez eventów.
Uczestniczyłem w wielu konferencjach biznesowych. W zasadzie to nawet byłem 2 tygodnie temu na takim evencie e-commerce'owym i atmosfera tutaj jest zdecydowanie lepsza na takiej zasadzie, że faktycznie można podejść do każdego, każdy jest otwarty na rozmowę, można porozmawiać, wymienić się gdzieś tam doświadczeniami i nie ma tutaj żadnego nadęcia, nie ma żadnego, nie wiem, ja nie czuję przynajmniej żadnego takiego interesiarstwa, tylko jest taka chęć pomocy i to jest świetne. No tego przede wszystkim też uczy CLF, nie? I gdzieś tutaj to bardzo można odczuć.
W 2022 roku myślałam, że lepiej się nie da, ale tegoroczna edycja zaskoczyła mnie bardzo pozytywnie. Świetni prelegenci i przede wszystkim świetni klienci z bardzo otwartymi głowami, bardzo chętni na to, żeby wzajemnie się poznawać, żeby dzielić się swoimi historiami, żeby poznawać się w kuluarach i wzajemnie pomagać sobie w tej trudnej roli, jaką jest bycie przedsiębiorcą.
Właśnie nie możemy się nadziwić, że przychodzą zupełnie obcy sobie ludzie, a jednak nagle bardzo szybko stają się sobie bliscy. Jak widać dookoła nas, jak słychać, jest straszny gwar. Wszyscy ze sobą rozmawiają tak, jakby właściwie znali się od lat. Nie wiem, czy to jest magia forum, czy to jest magia tego, że to są przedsiębiorcy i wyjątkowi ludzie, czy to jest magia tego, że jakoś się gromadzimy pod wspólnym jakimś szyldem i pod wspólnymi wartościami. Nie wiem, co jest tajemnicą, ale rzeczywiście tak jest, że ci ludzie są wyjątkowi i atmosfera na tym evencie jest rzeczywiście wyjątkowa.
Ja jadąc rok temu na event, czułam się bardzo anonimowa w tej społeczności. Event dał mi okazję, żeby poznać po prostu coraz lepszych przedsiębiorców, ekipę CLF-u. Jadąc w tym roku na event, nie czułam się po pierwsze anonimowa, a po drugie No, bardzo się cieszyłam, że mogę porozmawiać z członkami, po prostu w zasadzie z przedsiębiorcami. Mogę się dowiedzieć, co u nich słychać, jakim minął rok, co u nich się dobrego zadziało i tak naprawdę zacieśniamy tą relację.
Od samego rana, wiesz, ogień, super prelekcje, fenomenalne towarzystwo, ludzie dopisali, więc no jest naprawdę rewelacyjnie. Niech żałują ci, którzy się decydowali, ale się w końcu nie zdecydowali. Mam nadzieję, że za rok się widzimy.
Trzy największe korzyści z udziału w coraz lepszym evencie. Punkt pierwszy to jest zmiana doświadczeń. Punkt drugi to jest networking, czyli łączenie się ze sobą różnych biznesów. I często ludzie po takim evencie wracają z wizytówkami w kieszeni, dzwonią do siebie i mówią: zróbmy razem jakiś nowy biznes. I to jest kolejna korzyść. A po trzecie to jest możliwość spotkania ludzi, którzy są zainteresowani rozwojem i chcą się uczyć i czerpać wiedzę z tego, kto tu jest i kto przyjechał, ale też są w stanie się tą wiedzą dzielić. Więc to jest kolejna okazja do tego, żeby się po prostu uczyć, bo bycie przedsiębiorcą to jest cały czas proces nauki.
Myślę, że przede wszystkim taką więź pomiędzy nimi, czy też otwartość, czy też komfort widać za każdym razem, kiedy mamy sesję Q&A, czyli sesję pytań i odpowiedzi do danego prelegenta. Tutaj za każdym razem jest ogromna otwartość publiczności, żeby się czegoś dowiedzieć, nauczyć, dopytać tego prelegenta, więc to na pewno świadczy o tym, że coraz lepsi przedsiębiorcy świetnie się czują w ramach tej społeczności, nie boją się czerpać ze swojej wiedzy i nie boją się pytać, kiedy czegoś nie wiedzą.
Jest to moja druga wizyta, drugi event, także byłem w zeszłym roku i powiem szczerze, że w pierwszym evencie, po zeszłorocznym evencie nie mogło mnie w tym roku zabraknąć, tak? Raz, że już troszeczkę ludzi też poznałem, już są teraz znajome twarze, ale atmosfera, wiedza merytoryczna. Jestem tylko pełen podziwu dla prelegentów, że w tak krótkim czasie są w stanie przekazać tak dużo wiedzy, tak? I tyle naprawdę ciekawych merytorycznie tematów.
To, co jest tu kluczowe, to świetna atmosfera i przedsiębiorcy. Naprawdę wspaniali ludzie, których miałam okazję poznać przez te dwa intensywne dni. Organizatorzy, czyli CLF, którym też jestem w jakiś sposób reprezentantem, no spisali się na medal. Przyznam, że wszystko dopracowane tak jak trzeba, a ja się czułam tutaj jak ryba w wodzie, ponieważ to naturalne środowisko chyba każdego konsultanta biznesowego.
Przyszedłem tutaj skupić się na uczeniu przede wszystkim, nie na networkingu, a i tak już mam za sobą kilka niezobowiązujących rozmów, które mam nadzieję, że przyniosą jakieś relacje w przyszłości.
Ja myślę, że to są ludzie z wartościami przede wszystkim. To znaczy myślę, że nasi przedsiębiorcy to nie są tylko tacy ludzie, którzy chcą się nachapać, jak najszybciej zarobić kupę kasy, sprzedać firmę, wyjechać na Bahamy i resztę życia spędzić leżąc na plaży. Tylko to są ludzie, którzy chcą robić wartościowe rzeczy, pomagać innym ludziom, realizować swoje pasje.
I to też sprawia, że jak trafiają na podobnych sobie, to też bardzo łatwo nawiązują kontakt, bardzo łatwo się też z takimi właśnie dogadują. I rzeczywiście jest tak, że gdy na co dzień znają się z naszego forum Coraz Lepszych Przedsiębiorców, to potem widząc się na żywo nagle stwierdzają, a to tak wyglądasz i już potem bardzo łatwo jest rozmawiać.
Rok temu na pewno było dużo stresu. Pierwszy raz robiliśmy coś tak dużego, więc stresik, czy na pewno wszystko dopięliśmy na ostatni guzik. Teraz zdecydowanie łatwiej, zdecydowanie mniej stresu, bardziej pozytywnie, tak na spokojnie, na luzie, z uśmiechem.
Jeżeli chodzi o jedyną stałą w biznesie, którą jest zmiana, to tak naprawdę myślę, że tu kluczem jest nie banie się ryzyka i chyba łatwa akceptacja konsekwencji tego, jak ryzykujemy, nie? Bo ryzykujemy dzisiaj, konsekwencje ponosimy w przyszłości, no albo jutro, bo tak bardzo <laughs> zaryzykowaliśmy, że nie sprawdziliśmy. Jednak akceptacja ryzyka i akceptacja tego, że może się nie udać, a jak się już nie uda, to nie rozdzierania szaty i stukania się po głowie, że jak to mogło się nie wydarzyć. Przełknięcie pigułki i ryzykowanie od nowa. Tutaj nie ma jakiejś specjalnej recepty. Myślę, że definicja kosztów utopionych powinna być każdemu znana i trzeba to przetrawić. No, czy ogólnie przepis jest prosty. Podwajamy ilość porażek, żeby przyspieszyć sukces generalnie. Jak będzie tych porażek 5 razy więcej, to jest szansa, że 2 razy szybciej coś osiągniemy.
Można do zmiany się nastawić pozytywnie i że ona nie musi przerażać, że nie musi to być wielka rewolucja, ale że można małymi, drobnymi krokami, zmieniając swoją firmę, swoje życie, dochodzić do naprawdę fajnych rezultatów.
Gospodarka cały czas idzie do przodu, biznes cały czas idzie do przodu i jeżeli się nie dostosowujemy, nie zmieniamy się, nie jesteśmy jakby na bieżąco, nie idziemy do przodu, to cofamy się i myślę, że aktualnie, w aktualnych czasach, które są też dość niestabilne, bo COVID, wojna, inflacja, to co się dzieje na świecie, teraz też druga wojna jakby tutaj na wschodzie, no ciągle skądś mamy jakieś informacje, jakieś wydarzenia, które wpływają na nasz biznes. Tak samo teraz właśnie ten rozwój AI.
Myślę, że przedsiębiorca, który nie jest elastyczny i nie potrafi tych zmian wprowadzać, nie potrafi zweryfikować swoich przekonań, to jest przedsiębiorca, który niestety jest skazany na porażkę. I jedyne, co możemy zrobić w biznesie, żeby robić go dobrze, żeby osiągnąć spektakularny sukces, jak to powiedział Paweł na swoim wykładzie, to jest podejmować próby, testować, ponosić te porażki, ale dojść też do takiego momentu, kiedy odniesiemy spektakularne zwycięstwo właśnie dzięki drobnym zmianom.
Ta zdolność do dostosowywania się do zmian, ale też do akceptowania tej rzeczywistości, która jest zmienna, do akceptowania Niepewności jako czegoś, co nam stale towarzyszy, jest szalenie ważna. My bardzo często widzimy przedsiębiorców, którzy mają bardzo dużo wiedzy, teoretycznie bardzo dużo pomysłów, tam jest kipiący potencjał, ale pewne rzeczy w ich firmach się nie wydarzają właśnie dlatego, że blokadą jest ich głowa. My też tego często doświadczamy. To nie jest tak, że nas zespół Coraz Lepszej Firmy ta zmienność warunków nie obchodzi. My też na to zwracamy uwagę, ale myślę, że to jest właśnie ta sztuka i to odróżnia przedsiębiorców, którzy osiągają sukcesy od tych, którzy gdzieś tam zatrzymują się, czy tak jak Paweł mówił, siadają w tym biegu, że do tej zmienności się nie dostosowują.
Myślę, że zwyczajnie przedsiębiorca nie ma innego wyjścia niż się zmieniać. Ja na swojej prelekcji użyłem takiego argumentu, że to jest tak, jakbyśmy chcieli wziąć udział w wyścigu i stwierdzili nagle, a ja sobie posiedzę, albo ja sobie poleżę. No nie da się tak. Jak bierzesz udział w biegu, to musisz biec. Jak nie będziesz biec, to wcześniej czy później albo cię zdyskwalifikują, albo przegrasz, zajmiesz ostatnie miejsce. I tak samo przedsiębiorca, jeżeli prowadzi firmę, no to musi być gotowy na to, że ta firma będzie się zmieniała, dlatego że świat taki właśnie jest. I wpadamy bardzo często w taką pułapkę, że chcielibyśmy, żeby teraz już na zawsze zostało tak samo, albo chcielibyśmy odkryć jakiś mechanizm, który sprawi, że od tej pory wszystko będzie dla nas oczywiste. To tak nie działa. Świat się zmienia, będzie się zmieniał i nasz biznes albo będzie za tym podążał, albo świat mu ucieknie.
Tak naprawdę nastawienie pozytywne do zmiany, że ona jest nieodłącznym elementem naszego życia, sprawia, że łatwiej ją przyjąć, wdrożyć, procesować i tak naprawdę ludzie, patrząc na szefa, który wie, że zmiana jest i musi być i zachodzi, żebyśmy się rozwijali i mogli egzystować, no sprawia, że cały zespół tak naprawdę też łatwo się z tym oswaja. I mimo że czasem niektóre zmiany są długie, trudne i bolesne, no to wiemy wszyscy, że są nieuniknione i po prostu trzeba się przystosować.
Temat dostosowywania się i elastyczności na zmiany jest tematem krytycznym w roli i w życiu przedsiębiorcy i w życiu każdej firmy. To, w jaki sposób my do zmian podchodzimy, to w jaki sposób my mamy mindset ustawiony na to, że wszystko w naszym życiu to jest jedna wielka zmiana, szczególnie w naszej firmie. To jest naprawdę kluczowe co do tego, żeby ta firma się mogła rozwijać, żeby ona mogła trwać, a żeby po prostu się nie zwijała. Zmiany są czymś, co będzie nam towarzyszyło <laughs> chyba już do końca tych dni, więc nie możemy się na te zmiany buntować, nie możemy zamykać oczu, tak jak małe dzieci, i udawać, że nas tutaj nie ma. Po prostu musimy wziąć te zmiany w swoje dłonie, w swoje ręce i przeprowadzić przez te zmiany, przez te trudy swoją firmę, swoich ludzi i swoich klientów również i kontrahentów.
Wiem, że zmiany są w życiu każdego człowieka i to ode mnie zależy, czy je spróbuję wykorzystać na swoją korzyść, czy nie, ale wszyscy mamy po prostu podobne otoczenie, prawda, gospodarcze, biznesowe i tak dalej, więc staram się to wykorzystać na swoją korzyść.
Umiejętność dostosowania się do zmiany jest to kluczową umiejętnością nie tylko dzisiaj, ona od lat cały czas funkcjonuje w życiu przedsiębiorcy, z tym, że zmieniają się wyzwania. Moim zdaniem dla przedsiębiorców teraz największym wyzwaniem są i będą w dalszym ciągu zasoby ludzkie, czyli to niemalże rywalizacja między firmami o to, kogo zatrudnić i jak do siebie przyciągnąć wartościowych ludzi i jak ich utrzymać.
Plus do tego cały czas poszukiwanie nowych rynków, poszukiwanie nowego klienta, poszukiwanie nowych osób, które chcą kupić albo skorzystać z naszych usług, albo kupić nasze produkty. Więc bycie przedsiębiorcą to jest funkcjonowanie w zmianie ciągłej, to jest obserwowanie to, co się zmienia, no i w jaki sposób ja powinien się do tej zmiany dopasować.
Prelegenci na scenie mówili, że to takie firmy jak Kodak przestały istnieć tylko dlatego, że się nie zmieniały. My musimy się zmieniać, dlatego my się musimy spotykać, wiedzieć, co się dzieje, co się będzie działo, przewidywać, powiedzmy sobie, 2-3 kroki, być do przodu przed konkurencją. No oczywiście nie będziemy wiedzieć, że wojna nastąpi, czy tam COVID taki, ale możemy się przygotować do tego. Nie?
Żyjemy w takich czasach, zaczęło się od COVID-a, wojna i tak dalej. Cały czas coś się dzieje, tak? Tych zmian jest coraz więcej. Musimy jako przedsiębiorcy być elastyczni, bardzo elastyczni, dostosowywać się do sytuacji, która jest. I samemu ciężko jest do tego wszystkiego dochodzić, nawet, nie wiem, czytając wiele książek, pełne samodoskonalenie i tak dalej. Tu naprawdę mamy gotowe rozwiązania do tych zmian, jak się dostosować, jak być elastycznym, żeby iść do przodu, tak? Bo to jest najważniejsze, tak? Jeśli staniemy w miejscu, możemy się zwijać.
Zacznijmy zarządzać sobą i emocjami, które nam towarzyszą w tej zmianie, ponieważ my wtedy wyznaczymy właściwy kierunek. Żeby wiedzieć, co robić dalej, zacznijmy od siebie i tak jak mówiłam to na mojej prelekcji, odpowiedzmy sobie na kilka kluczowych pytań, jak się w tej zmianie czujemy, co potrzebujemy, w jakim kierunku chcemy podążać i co ma być końcowym efektem tej zmiany, tak? Czyli jak przeszłość ma się różnić od przyszłości. W związku z tym to, jak my do tego podejdziemy i jak sprzedamy to naszym ludziom, zespołom, pracownikom, będzie zależało, czy oni będą za nami podążać. To jest taka rola przywódcza i liderska jednocześnie. Dlatego ja uważam, że tu trzeba zacząć od siebie, do naszego podejścia, rozumienia zmiany, czy jest to moment, w którym traktujemy to jako kryzys, czy jako szansę na nasz sukces. Nasz osobisty, ale także naszego przedsiębiorstwa.
Rzeczy związane z radzeniem sobie ze zmianą są zawsze potrzebne. Jakiekolwiek prelekcje, jakiekolwiek doświadczenia, wymiana doświadczeń, to jest coś, co musi być. Jeżeli chodzi o zmiany w moim obecnym biznesie, czyli biznesie nieruchomości na wynajem, te zmiany są tak dynamiczne, nawet bez tych wszystkich czarnych łabędzi, które się do tej pory ostatnio zdarzyły. One są oczywistością, koniecznością i dostosowywanie się do nich jest absolutnym must have.
Kochani przedsiębiorcy, jeżeli mierzycie się w swoich biznesach z samotnością, jeżeli nie macie z kim pogadać, jeżeli nikt nie rozumie waszych wyzwań i kłopotów, z którymi borykacie się na co dzień, to naprawdę gorąco zachęcam was do tego, żeby przyjechać na coraz lepszy event. Ilość energii i synergii, którą możecie pozyskać od innych uczestników, od innych przedsiębiorców, którzy borykają się z tym samym, z czym borykacie się wy w swoich codziennych biznesowych wyzwaniach, czyli z problemami z pracownikami, czyli z wyzwaniami bieżącymi, jeżeli chodzi o zarządzanie cashflowem, o zarządzanie procesami, o dostarczanie dobrej jakości produktów dobrej grupie klientów, którą chcielibyście określić na nowo, to gorąco Was zachęcam do tego, żeby być tutaj w 2024 roku, słuchać bardzo mądrych, bardzo wartościowych wykładów naszych ekspertów, ale też poznawać innych coraz lepszych przedsiębiorców, żebyście mogli zobaczyć, że nie jesteście sami. Jest nas dużo więcej, nas przedsiębiorców, nas ludzi, którzy chcą się rozwijać, chcą rozwijać swoje firmy, chcą inaczej prowadzić biznesy, więc odważcie się na ten krok, przyjedźcie, doświadczycie, a później mi podziękujecie.
Coraz lepszy event odbywa się jeden raz w roku, ale jeżeli chcesz zadbać o systemowy rozwój swojej firmy, to kliknij w link w opisie i zostaw nam swój numer telefonu. Zadzwonimy i wspólnie sprawdzimy, czy program rozwoju coraz lepszej firmy to coś dla Ciebie.